Jak wiecie, jest już nowy rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, więc pomyślałem, że fajnie by było, jakby w tym, jakbyśmy w tym roku wbili faj-, fajnych subskrybentów. Dzisiaj będę reagować na piosenkę Palion Zielone dwa. Tak pomyślałem sobie, że zareagujemy na Palion Zielone dwa. W ogóle mamy tylko sto osiem, sto czterdzieści osiem subskrybentów i powinniśmy więcej wbić, serio. Musimy więcej wbić, bo inaczej to jest bez sensu. Dobra, to wpisujemy sobie Palion Zielony dwa. Zielone dwa. Dobra. Włączamy, to już ma cztery, to już ma cztery i pół miliona wyświetleń. To jest naprawdę dobra nuta. Ja sam ją polecam. To włączamy za trzy, dwa, jeden.
Palion Imperium wielkie jak Rzym.
To akurat ma fajne tutaj. Dobra, ja oceniam, że na, na takie samochody on je albo musiał wypożyczyć, albo wydał na to, nie wiem. On to chyba wydaje na te piosenki, nie wiem, z, z milion złotych. Na, na jedną, na, na pewno. Ja mu w sumie dam suba iks de. Z dzwoneczkiem tam.
Dym, dym, robię zielone to zielony młyn. Dym, dyry, dym, dym, dyry, dym, dym. Palion Imperium wielkie jak Rzym. Dym, dyry, dym, dym, dyry, dym, dym. Robię zielone to zielony młyn. Dym, dyry, dym, dym, dyry, dym, dym. Palion Imperium wielkie jak Rzym. Zielone światło jadę, znika mi czas, no bo
No i tam jest jakaś porządna fura. Tutaj. Jest jakaś porządna fura. I myślę, że to jest serio, nie wiem, z minimum na taką furę osiemset tysięcy. Hmm. Na wypożyczenie na jeden, na wypożyczenie na jeden dzień tak z dwadzieścia tysięcy.
papier. Co o mnie mówią, to biorę na klatę. Oglądam te szody i sam bekę łapię. Green, green, nie brakuje sił, choć nie jeden z drugim to niedobry
Akurat beat jest strasznie dobry. A i chciałam was jeszcze powiadomić, że będzie na moim kanale więcej filmów, trochę mniej shortsów, ponieważ yy, znaczy, że wiele osób nie ogląda, a nie subuje, więc w tej chwili kliknijcie przycisk subskrybuj, który jest teraz biały a, lub czerwony, a powinien zmienić kolor na szary. A przechodzimy dalej.
Nie żyję w lesie, a życie Mam green. Nowa nutka robi na Twitchu hit. Jestem zielony w muzyce, to fakty. Jak murawa na stadionie piłkarskim. Jestem zielony, to są proste fakty. Idę do celu, a nie gram se w statki. Jestem pewny swego, a nie jakieś zdrapki. W zielonym robię se wszystkie kanapki. Na dworze zimno, mimo to bez czapki. Hejtują zielone, a chodzą do żabki. Dym, dyry, dym, dym, dyry, dym, dym. Robię zielone, to zielony młyn. Dym, dyry, dym, dym, dyry, dym, dym.
Powiem krótko, ta kasa jest podrobiona w tle. Kasa, kasa, kasa jako tło to, to jest tapeta, a to, co on miał na podłodze, to są jakieś e, podrobione pieniądze.
Palion Imperium wielkie jak Rzym. Dym, dyry, dym, dym, dyry, dym, dym. Robię zielone, to zielony młyn. Dym, dyry, dym, dym, dyry, dym, dym. Palion Imperium wielkie jak Rzym. Życie w kolorze jak Joker, okej. Zielone oczy jak Popek, potem jadę sobie zielonym samochodem. W płucach nie zieleno, bo dbam o zdrowie. Babcia sypie koperek na ziemniaki, potem na kolację sushi hosomaki. Nie odbiło mi ze mną stare chłopaki, chyba mi odbiło do kolejnej chaty. Już odbieram klucze, nikt tego nie muszę. Niech ktoś mi zarzuci, że dla siana muszę. Tu robię, to nie komentuję, to nawet nie powiem. czterdzieści k na klip, byleby był ogień. Na głowie rodzina, a w sercu zielone.
Ale to stara babcia. Nie, stara babcia jest dobra w tym piosence, dobra w tej piosence.
Zbijam z każdym fanem na mieście pionę. Jak znów zapytają, co w życiu robię, to jedyne, co im odpowiem. Dym, dyry, dym, dym, dyry, dym, dym. Robię zielone, to zielony młyn. Dym, dyry, dym, dym, dyry, dym, dym. Palion Imperium wielkie jak Rzym. Dym, dyry, dym, dym, dyry, dym, dym. Robię zielone, to zielony młyn. Dym, dyry, dym, dym, dyry, dym, dym. Palion Imperium wielkie jak Rzym. Zielone, zielone, robię sobie
Ta ryba.
zielone, robię sobie zielone, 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 robię sobie zielone, zielone.
No i chyba końcówkę już każdy zna. No więc yy, to by było dzisiaj na koniec. Pamiętajcie, aby zasubskrybować kanał. Ja się z wami żegnam. Pa!